Przede wszystkim współpraca. Ja uważam, że należy konsolidować siły, uważam, że należy zacząć współpracować organicznie, bo samorządy bardzo często obwarowują się w swoich małych środowiskach i w obszarze cyberbezpieczeństwa tej współpracy zbyt dużej nie ma. Istnieją na szczęście projekty takie jak Państwowy Instytut Badawczy ma projekt Partnerstwo dla Cyberbezpieczeństwa, ale obecnie w tym projekcie jest raptem sto siedemdziesiąt podmiotów, nad ponad dwa i pół tysiąca samorządów. My ze swojej strony chcemy wesprzeć i pomóc samorządom i skonsolidować się w ramach tworzonego przez nas ISACA. W ramach ISACA planujemy także w szczególności po pierwsze podnosić swoje kompetencje, ale także pozyskiwać środki, dlatego że dzisiaj duże ośrodki samorządu mają co prawda swoje budżety, ale problem bardzo często jest w tych mniejszych gminach, powiatach, gdzie tych środków finansowych nie ma. Oczywiście także, jak wiemy, mamy systemowy problem z doborem specjalistów. Tych specjalistów także brakuje na rynku, a ci, którzy pracują w samorządzie, często odpływają do większych firm, czy też do właśnie sektora biznesu. Na to odpowiedzią są po pierwsze szkolenia, ale też dawanie takiej przestrzeni do rozwoju, pozyskiwanie pieniędzy także na wynagrodzenia. Co ważne, dzisiaj wiemy, że administracja zespolona ma dodatkowe, możliwość dodatkowych wynagrodzeń. W samorządzie takich możliwości nie ma, więc też liczymy na to, że będziemy mogli być dofinansowywani. Wiemy, że są perspektywy finansowe, choćby pieniądze płynące z Narodowego Centrum Cyberbezpieczeństwa w ramach grantów, które warto byłoby wykorzystywać, warto byłoby aplikować, ale do tego przede wszystkim też potrzebna jest właśnie współpraca między samorządami, dlatego że te mniejsze, mniejsze samorządy terytorialne z pewnością samodzielnie takich wniosków aplikować nie będą mogły.